Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pikselową bluzeczkę. Żeby wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jesteśmy na męskim koncie. Ostatnio na tym koncie chyba nagrywałem ponad rok temu, więc większość z was może nawet nie wiedzieć, że mam takie konto na Movie Star Planet i będziemy próbować zrobić looka, który nam kojarzy się z jakąś piosenką i pozdrawiam Sunflower, która dała ten pomysł w społeczności i uznałem, że pierwszy look zrobię w stylu ona by tak chciała. <laughs> Jedni z was mogą lubić tą piosenkę, inni nie, ale chyba każdy ją zna. Jak ktoś nie zna, to o nie, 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 tam brzydkie słowa, to ja nie będę tego puszczać i prawa autorskie, no ale tak, możecie sobie puścić, jak nie znacie i zrobimy looka. Ogólnie zapraszam do zakładki społeczność, tam są fajne posty, tak, często pytam was o coś albo coś piszę ważnego, więc no, zapraszam. I jesteśmy na męskim koncie, dlatego, że tą piosenkę śpiewała sobie chłop i uznałem, że no, to jest pierwsza rzecz, która mi pasuje do tej piosenki, męskie konto. I zrobimy tego looka w stylu takim elegancko-imprezowym, ale dobra, ja wam nie będę spoilerować mojej wizji. Chyba pójdziemy w odzież wierzchną. Twarzy nie będę zmieniać, bo twarz jest w sumie fajna. Uznajmy, że te kolczyki są eleganckie. I co ja tu chciałem, to nie wiem, czy to będzie w odzieży wierzchnej, czy może w swetrach. Co to jest? Nie. Uuu, nie. Dobra, wezmę tą koszulę, bo jest taka trochę, wiecie, taka mroczna, ale jest to jednak koszula, więc uznajmy, że to jest w miarę eleganckie. W sumie te kolory mi się strasznie podobają, oryginalne i chyba je nawet zostawię. Teraz serio nie chodzi o lenistwo, <laughs> po prostu mi się one podobają. Spodnie, no to chciałbym raczej jakieś rurki wybrać do tego luczka, no <laughs> nie, to wygląda źle. Dobra, ej, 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 może te? Czemu one mają tu takie dziury? Akurat dziury są spoko w spodniach, ale nie takie. A jakby to dać na czarno wszystko, żeby tych pasków nie było widać. Na razie zostawimy. Teraz obuwie. Nie, to nie. Są za duże. Jakieś buty mniejsze by się przydały, dlatego że te spodnie są takie wąskie i jak weźmiemy ogromne buty, to one wyglądają, jakbyśmy mieli stopę jakiegoś olbrzyma. Jakieś skarpetki bym tutaj wziął. Ej, są tutaj skarpetki, buty inne. Aha, <laughs> Czemu tu jest papuga? <laughs> Halo? Czemu w butach innych jest papuga? O co chodzi? Mogą to być takie skarpety, bo takich całych nie widać. Albo weźmy białe skarpetki. Białe skarpetki to słyszałem, że to jest eleganckie. Albo szare. Złoty środek. Lesny, znajdź złoty środek. Nie, one wyglądają, jakby <laughs> miał brudne nogi.
Dobra, niech będą takie. Ej, te buty są w porządku. Wziąłbym takie i sznurówki będą pod ten fiolet. Tylko który to jest fiolet? Taki i podeszwa będzie... Ojeju. Nie, te skarpety nie mogą być białe, bo one tak dziwnie przez te buty przenikają. No, średni elegancik mi wyszedł. Trochę średni, wydaje mi się, no ale ja nie umiem robić looków ładnych. Naprawdę nie wiem, co ja robię. Nie, zmieniam te buty. Ja je zmieniam. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu. Dobra, mam nadzieję, że te buty będą ładne po zmienieniu kolorów. Czarne. A to będzie... What? Gdzie są te sznurówki? Aha, one są tak wysoko <laughs> O nie. Jesteście z tą dziewczyną, która, no, chce być z wami z tej piosenki <laughs> i zdejmujecie spodnie, a tam są takie skarpety długie pod nimi, ej nie. Jeszcze może jakieś włosy wybierzemy, żeby nie było, że używam tych, które już mam. Wow, w ogóle jak to wygląda. Ej, ale tak szczerze te włoski są śliczne, ale no, nie chcę, żeby było tak, że idę na łatwiznę. Uuu, panie. Ej, w ogóle wydaje mi się, że Movie Star Planet zaczyna się starać ogólnie. Coraz lepsze tutaj te ciuszki męskie robią, więc plus dla was, plus dla was Movie Star Planet. Zawsze was hejtuję, ale teraz to macie ode mnie plusika. Nie no, te są zbyt rozwalone. <laughs> Co to jest? Ej, nie, wow! Ej, te włosy są serio ładne. Ja już chciałem się pośmiać, że co oni tutaj za włosy dodają, ale one pasują, kurde. Czemu tu jest tyle damskich fryzur? <laughs> No to nie jest akurat już spoko. Halo MSP. Czemu ja jestem w ogóle w zakładce długie włosy na męskim koncie? Nie wiem, fryzury. <laughs> Nie, to nie jest fajne. A jakby te włosy wziąć po prostu w fiolecie, tylko takim ciemnym fiolecie. Jaki to jest kolor w ogóle ten z koszuli? Taki fiolet, ale to nie jest ten. Może ten, ale to inaczej na włoskach wygląda, lesne. Kurczę, no nie wiem. Czemu to musi mieć takie cienie jaśniejsze? O, może te będą ładne. Ej, te są serio w porządku. Te włosy nawet są ładne. Dobra, kupmy sobie je. Tylko nie wiem, czy te przejście nie jest zbyt mocne. Nie, dobra, jak mam być z wami szczery, to im dłużej nad tym myślę, tym bardziej boli mnie głowa. <laughs> Więc po prostu kupmy takiego looka. Wydaje mi się, że jest spoczko nawet. Nie jest taki zły. Może jeszcze tylko buty sprawdzę jakieś inne, tak poza nagraniem, żeby was nie zanudzać. No dobra, nie mam na to głowy. W ogóle lesny, 12 diamentów aż chcesz wydać. Kupmy go, jest fajny nawet, tylko zmienię może animację. Albo jest w sumie spoczko.
Ej, te buty z tymi spodniami fajnie nawet wyglądają. Dobra, zapiszmy go sobie. Ona by tak chciała. Bardzo dawno nie robiłem looka na męskim koncie, więc dziwnie strasznie się robiło luczka na męskim koncie. Dobra, w sumie ten odcinek jest dość krótki, więc uznałem, że jeszcze jedną piosenkę zrobimy. W sensie, no, upodobnimy się do jeszcze jednej piosenki i będzie to Mama ostrzegała, tak. Będzie to Mama ostrzegała, pewnie każdy też zna z was tą piosenkę. Jedni pewnie ją lubią, drudzy nie, ja ją w sumie lubię. W sumie to dziwne, że lubię popularne piosenki, bo lubię tą i tą, więc no. I teraz jesteśmy sobie na leśniaczku, tak, bo śpiewa ją kobieta w takim stroju troszeczkę słowiańskim i spróbujemy zrobić sobie takiego luczka czarno-czerwonego. Ogólnie twarzy raczej nie będę zmieniać, bo no wiecie, szkoda czasu. I na pewno to mi się kojarzy z taką urodą, to jakieś fajne, długie włosy, czarne. <laughs> I to mi się w sumie trochę kojarzy, ale tak nie, te mi się nie podobają, chyba że nie. W sumie upięcia mi jeszcze się kojarzą z taką urodą. Tak, jakiś może koczek. Taki koczek spięty z tyłu, to by było fajne. W sumie ten z pierwszej strony mi się nawet podoba i go chyba kupię na razie. W sumie nie kupię, tylko wezmę. Teraz sukienki. Dziękuję Gabi Muniek za pozderko, tak. <laughs> Albo jakieś słoneczniki może. Albo może nie. Sam nie wiem. Ej, to jest ładne nawet. Biały, czarny i czerwony, tak. Te trzy kolory mi się kojarzą z taką właśnie urodą. Może weźmiemy sobie to i... Takie to nie. Wygląda jak krew jakaś w sumie. O Boże. Dobra, na razie niech będzie sobie. Ogólnie ten look w zamierzeniach jest mega prosty, ale <laughs> nie wiem, mam jakieś blokady w środku, że nie wiem, jak to zrobić. Dobra, te kabaretki się przydadzą. No i kurczę, no nie wiem, co tu dodać. Dobra, czułenka, czułenka, tak leśny. Spokojnie, wdech, wydech. Uda ci się zrobić piękny look. Wszyscy w ciebie wierzą. Ja sam w siebie nie wierzę. Ja te kabaretki zdejmuję na razie. Nie wiem. Nie, dobra, damy to czarne. Nie, damy to inne jednak. Zdecydowany leśny, tak, to jest podstawa. Rajstopy. Leśny, znajdź jakieś fajne rajstopy, które będą do tego pasować. Czemu jak ubieram coś takiego, to w ogóle tutaj to wychodzi za koszulkę i ja nie wiem, serio. Nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak, czy z tymi ciuszkami. Dziękuję, Pastel Unicorn. Naprawdę, to jest w porządku, tylko z tą sukienką jest coś nie tak. Ja muszę ją zmienić, bo każdy ciuch, który biorę, to w ogóle jest pod rajstopami. Czy jak to tam nazwać? No nawet może być coś takiego, no leśny, no ten look nie musi być idealny w sumie. Każdy wie, że nie umiesz robić looków, nikt nie będzie się z ciebie śmiać chyba. What? Czy mi się wydaje, czy Co? Czemu tutaj są nagie stopy, a ubrałem te coś na nogi? Aha. Dobra, ej, niech to może tak zostanie, chociaż nie wiem czy... Nie, dobra, lepiej jak tak są zasłonięte. I wziąłbym jakiś kwiatek na głowę jako akcesorium. Szaliki, torebki, nakrycia głowy. Nakrycia głowy to chyba będzie. O, albo taką opaskę. Ej, ona mega pasuje do tego stylu i chyba nawet ta na teledysku miała taką. No, no, lesny, no w końcu zaczyna ci coś wychodzić. Jakiś jaśniejszy odcień bym tego znalazł. Dobra, albo taki, tylko później muszę zmienić kolor butów na taki sam. Tak, i jeszcze tego. To w sumie cały czas było takie same, tylko po prostu odcień trochę na tym inaczej leży. Dobra, jednak zmieniłem kabaretki na takie i może jeszcze bym jakąś narzutkę na to znalazł, chociaż no nie wiem, co tam będzie. Odzież wierzchna, bo już jest coraz zimniej i żeby nasza mowistarka nie zmarzła i w ogóle. Tylko co by tutaj na tą górę znaleźć? W sumie nie wiem. Nie, dobra, jednak bym zostawił to po prostu tak, jak jest. Moim zdaniem wyszło, ej, to, które miałem już wcześniej kupione, nawet do tego pasuje, więc nawet nie będę tego zdejmować. Ej, fajnie to wygląda nawet. W sensie, no nie jest to jakiś najpiękniejszy look, no ale nie chciałem go robić pół godziny i w ogóle. Dodajmy go tutaj sobie. Dobra, będzie bez tej kurtki. Mama ostrzegała. Przyłącz się teraz do oceniania. To nam tak wyszło, a jak ona... No tutaj miała w ogóle żółty jeszcze, ale o, tu była czarno-czerwona, tak. Może to nawet pomarańczowy trochę. Tutaj panie były czerwono-białe, więc no wydaje mi się, że nawet pasuje. Nie wiem, czemu tutaj ma tą kurtkę, a tam nie ma, nie wnikam. I to by było na tyle w tym odcinku i możecie napisać, czy chcielibyście więcej odcinków, w których będę robić looki w stylach piosenek. Ja już nie będę przedłużać tego filmu, więc do zobaczenia i pa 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 pa.